Witajcie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prezentacji. Tym razem chciałbym Wam pokazać świece. Świece oficjalne, licencjonowane świece do Shadow of the Tomb Raider z serii Numskull. Trudno dostępne w tym momencie w ogóle na rynku. Ja w Polsce praktycznie w ogóle tego nie widzę, ale dzięki zaprzyjaźnionemu ze mną handlarzowi udało mi się to nabyć. Słuchajcie, mam takie dwie świece. One są takie same. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy taką tubę. To jest ochronne etui i w środku jest to, co nas najbardziej interesuje. Ale przyjrzyjmy się tej tubie. Składa się z dwóch elementów. To jest wieczko, a to jest taka jakby podstawka. Czarne tło, charakterystyczne logo Tomb Raider. Pod spodem mamy informacje po angielsku, francusku i niemiecku. W jaki sposób należy się z tym obchodzić. Nie wiem, czy to... Tak, to jest taka... Jest tam książeczka w środku. Tak, bo czasami takie są. Są. Czy tutaj jest po polsku? Nie, to jest italiano i español, czyli po włosku, po hiszpańsku. Więc nic polskiego tutaj nie ma. Tutaj właśnie natomiast mamy więcej informacji. Seria Numskull, którą już Wam też pokazywałem w przypadku gadżetów do Shadow of the Tomb Raider. I to wszystko związane z etui. A tutaj identyczna sytuacja. O, a tutaj na przykład nie mam już tej naklejki. Dobra, ale nie o naklejkę chodzi, tylko po prostu o to, co jest w środku. Słuchajcie, no ja będę może otwierał jednocześnie. Dobra, tutaj mamy taki papierek. No tutaj widzę, że to jest oryginalnie. To było otwierane ewidentnie. To nie było otwierane. I już czuję, słuchajcie, zapomniałem powiedzieć, że to są świeczki zapachowe, więc na pewno na okładce filmu będzie oznaka czy tytuł, jak pachnie Lara, czy zapach Lary. Ja może tak, nie będę otwierał tego, niech to sobie oryginalnie będzie zachowane, bo skoro to jest to samo, to no to bez sensu otwierać, tak? Jedno. Więc spróbujemy. Tak, tutaj jest papierek. Widzę chyba odciski. <laughs> Intensywny, słuchajcie, intensywny, mocny zapach. Będę miał pewną trudność, ale za chwilę dowiecie się jaką. Ale tak, tutaj mamy, to jest szkło, to jest szklane. Taka, powiedzmy, szklanka, którą można później użyć. Takie świece naprawdę można spotkać w każdym jakimś tam dyskoncie na takiej zasadzie, tylko co cechuje akurat tę, to oczywiście samo logo Shadow of the Tomb Raider oraz wizerunek doskonale znany. Świeca jak świeca z knotem, wosk w kolorze pomarańczowym, więc niejako podpasowany kolorystycznie pod te szkło. Ale co istotne, ten zapach. Słuchajcie, jak pachnie Lara? Tutaj Lara pachnie na pewno świeżością. To nie jest nic na bazie... O właśnie, to jest ta trudność, że znam zapach, ale trudno jest mi go dokładnie sprecyzować. Nie jest to jakiś kardamon, nie są to jakieś ostre zapachy. Ja bym tutaj kojarzył, poczekajcie chwilkę, moje skojarzenie, ale każdy może mieć własne. Moje skojarzenie to jakimś czystym praniem, świeżym ubraniem, takim ładnym, no nie wiem, no po prostu w taki sposób. Ja kojarzę to z czystością. Spotkałem się z taką perfumą, czy może zapachem, ale dokładnie co on może mi przypominać, jakiś konkretny przedmiot, konkretną, nie wiem, jakąś rzecz zapachową. To nie jest ani wanilia, to nie jest, ciężko jest dopasować do konkretnego, czy do jakiegoś kwiatu. Nie. Mnie to się po prostu kojarzy z po prostu jakimś <laughs> czystym, wyjętym z pralki praniem. Tak, na takiej zasadzie. Ja jestem szalenie ciekawy, w jaki sposób wy możecie skomentować to, z czym wam się kojarzy. Ja zaznaczam, że naprawdę ja mam problemy z dopasowaniem jakiegoś konkretnego zapachu do przedmiotu. No i w tym przypadku również. Chociaż ja lubię świece zapachowe i skojarzyć, czy to jest męski zapach, czy damski. Słuchajcie, też do końca nie mam No mam dylemat, nie mogę tego sprecyzować. Wydaje mi się, że to jest takie unisex, że każdy mógłby w takim zapachu, o takim zapachu perfumy chodzić, ale chyba bardziej kobieta. Chyba bardziej jednak kobieta. No czuję bardziej no, zapach, który pasowałby bardziej do kobiety. Czy to jest zapach kwiatowy? Jakiego kwiatu? Naprawdę ciężko mi powiedzieć. No niestety mamy ubogie zasoby wiedzy na temat zapachów. No, nie znam się za bardzo na nich, ale to, co potrafię opisać, to opisałem w taki sposób. Kojarzy mi się po prostu z czystością, ze świeżością, z zadbaną Larą, która idzie na przygody. No, w taki sposób to chciałbym, żeby Lara pachniała. Jeżeli bym ją spotkał, to naprawdę bardzo by mi się podobała. No dobrze, no nie będę więcej tego przeciągać, nie będę się kompromitować już całkowicie. Słuchajcie, naprawdę fajnie to wygląda. To jest po prostu dla mnie kolejna taka pamiątka. Jest to po prostu szkło, czarne szkło z logo Shadow of the Tomb Raider i świeczka zapachowa. Są one trudno dostępne w tym momencie, ale właśnie zważywszy na to, że to nie chodzi o świeczkę, tylko chodzi o sam motyw. Świeczkę tę dla bezpieczeństwa pakuje się w takim etui, w takiej tubie, aby się nie potłukła w żaden sposób. Jeżeli znajdę informację, co to jest konkretnie za zapach, to na pewno napiszę w opisie. Jeżeli wy wiecie, jaki to jest zapach, to też bardzo was proszę, pomóżcie mi, co to jest konkretnie za zapach. Jaki to jest zapach? Dobrze, ja wam serdecznie dziękuję. Aha, może sprawdzę jeszcze ten. Tak, to jest ten sam. To jest ten sam zapach, więc świeczki mają identyczny zapach. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć, cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.